Ostatnim olejkiem, który, o którym chciałam Państwu opowiedzieć, jest olejek Pro Slim. A od razu mówię, nie tylko dla kobiet. Absolutnie również mogą go używać panowie. Wiemy, przynajmniej osoby, które, które nas znają, że samo C B D hamuje ośrodek głodu. A wsparte trzema roślinami, które dodatkowo jakby wzmacniają działanie w tym kierunku, jest świetną metodą na wsparcie odchudzania, poprawy przemiany materii, no i przy okazji dzięki temu jakości życia. W olejku ProSlim jest ziele poziomki, tak, tej poziomki, którą znamy przede wszystkim z owoców, jest ziele krwawnika, a także ziele fiołka trójbarwnego. A ziele i liść poziomki jest bardzo tradycyjnie i od dawna stosowanym produktem, który przyspiesza przemianę materii i przyspiesza właśnie odchudzanie. Ziele krwawnika tak naprawdę używane jest w fitoterapii jako lek, który oprócz tego, że tą przemianę materii przyspiesza, także wygaja cały przewód pokarmowy, działa przeciwzapalnie, a także jest używany w nawet jakichś owrzodzeniach, jeżeli są przewodu pokarmowego, również przy chronicznych zaparciach. Wtedy używa się krwawnik. Fiołek trójbarwny, ziele tego fiołka, jest używany także dla przyspieszenia przemiany materii, ale również ziele fiołka detoksykuje nasz organizm, czyli przyspiesza oczyszczanie z toksyn. I to połączenie poziomka, krwawnik i fiołek, tutaj mamy typowo polskie zioła, ale połączone z zasadami medycyny chińskiej w taki sposób, aby one się wspierały. To nie jest tak, że jeżeli każdy z tych ziół przyspiesza materię, to będzie jakiś super szybki efekt, tylko to są synergicznie wsparte działania tych ziół dla lepszego efektu właśnie w pozbywaniu się i nadmiaru tkanki tłuszczowej, i poprawy trawienia, i lepszej detoksykacji organizmu. Polecam ten, ten olejek osobom po zimie, teraz kiedy najczęściej chcemy do wakacji coś zrzucić. Polecam zawsze, kiedy potrzebujemy jakby większą uwagę skupić na naszym odżywianiu i kiedy potrzebujemy się czymś wesprzeć. Co jest tutaj bardzo ważne? Mianowicie często mm, Stresujemy się wtedy, kiedy się odchudzamy. To jest taki aspekt, o którym nie każdy mówi. To jest to, że jeżeli podejmujemy decyzję o odchudzaniu się, po pierwsze mamy e, informacje od otoczenia, środowiska, że może za wolno, może coś źle robimy, my sami byśmy chcieli ten efekt przyspieszyć e, i czasami ze stresu robimy błędy żywieniowe. I uważam, że używanie tego olejku w tym czasie jest kluczowe po to, żebyśmy się nie stresowały. Bo stresowali, tak nie tylko kobiety, ale również mężczyźni, nie stresowali odchudzaniem, tylko żebyśmy z taką pełną świadomością mogli spokojnie, z planem po prostu realizować swój program. I tutaj y, olejek Pro Slim jest absolutnie rewelacyjnym wsparciem. Czyli jesteśmy wyciszeni, odstresowani, z przyspieszoną przemianą materii, bez zatwardzeń, co jest absolutnie bardzo ważne, a także przy większej detoksykacji naszego organizmu z toksyn. Dlatego tutaj kieruję słowa do wszystkich dietetyków, którzy mogą ten olejek włączyć do terapii dla swoich podopiecznych. Po więcej informacji zapraszam na stronę w w w kropka dobre konopie kropka p l, a także już typowo na szkolenia, na szkolenia małpa dobre konopie kropka p l. Dziękuję Państwu serdecznie. Mam nadzieję, że te informacje przybliżą Państwu nasze produkty i ta wyjątkowa absolutnie linia ziołowa zaciekawi Państwa i będziecie mieć ochotę ją przynajmniej spróbować.